Inicjatywa na rzecz rozwoju Myśliborza zaprasza. jedenasta. Letnia Akademia Instrumentów Dętych Myślibórz dwa tysiące szesnaście. Wykładowcy Akademii. W klasie fletu profesor Janos Balint oraz doktor Ewelina Zawiślak. Klarnet profesor Bogusław Jakubowski i magister Małgorzata Czachowska. Saksofon doktor Włodzimierz Spodymek. W klasie fagotu doktor Krzysztof Fiedukiewicz oraz w klasie oboju doktor Sylwester Sobola. Na Akademię zapraszają Inicjatywa na rzecz rozwoju Myśliborza, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Myśliborzu oraz Rada Rodziców Szkoły Muzycznej. jedenasta. Letnia Akademia Instrumentów Dętych Myślibórz dwa tysiące szesnaście. Od pierwszego do dziewiątego sierpnia. Zapraszamy na wielkie święto muzyki klasycznej.